Z listu świętego Klemensa pierwszego papieża do Koryntian. Strzeżcie się, umiłowani, aby tak liczne dobrodziejstwa Boże nie obróciły się na potępienie nas wszystkich, skoro nie będziemy postępować w sposób godny Boga, wypełniając zgodnie co dobre i szlachetne przed Jego obliczem. Mówi bowiem Pismo: Duch Pana jest światłem przenikającym głębokości serca. Pomyślmy, jak bardzo bliski jest nam Bóg i jak żadna myśl ani żadne nasze słowo nie mogą się przed Nim ukryć. Słuszną jest zatem rzeczą, abyśmy się nie sprzeciwiali Jego woli. Lepiej nam się narazić ludziom niemądrym, nierozważnym, wyniosłym, chełpliwym, niż Bogu. Wielbijmy Jezusa, Pana naszego, który przelał za nas krew swoją. Szanujmy naszych przełożonych, czcijmy starszych, wychowujmy młodych, ucząc bojaźni Bożej. Prowadźmy nasze niewiasty ku dobremu. Niech pielęgnują pełne wdzięku obyczaje czystości. Niech objawiają prawdziwą i szczerą wolę pokoju. Niech opanowują swój język przez milczenie. Niech święcie wypełniają wobec wszystkich lękających się Boga posługę miłości bez względu na osobę. Dzieci niech mają udział w nauce Chrystusa. Niech się uczą, jak wiele u Boga znaczy pokora, jak wiele u Niego może czysta miłość, jak dobrą i wielką rzeczą jest bojaźń Boża, wiodąca do zbawienia wszystkich, którzy w czystości serca strzegą jej święcie. Bóg bowiem przenika nasze myśli i pragnienia. Jego duch jest w nas. Gdy zechce, zabierze go. We wszystkim tym pomaga wiara w Chrystusa. On sam nas zachęca przez Ducha Świętego. Pójdźcie, synowie, słuchajcie mnie. Nauczę was bojaźni Pana. Jakim jest człowiek, co miłuje życie i pragnie oglądać dni szczęśliwe? Powściągnij język twój od złego, a twoje wargi niech nie mówią podstępnie. Odstąp od złego i czyń dobro. Szukaj pokoju i podążaj za nim. Łaskawy i miłosierny dla wszystkich Ojciec miłuje tych, którzy się Go boją, tych, którzy się zbliżają doń w prostocie serca, obdarza łaskami z wielką hojnością i dobrocią. Dlatego nie miejmy podzielonego serca, a dusza nasza niechaj się nie wynosi z powodu wspaniałych i niezrównanych darów Boga.